Czy każdy toksyczny człowiek w twoim życiu to naprawdę twoje lustro? Czasem odbijamy, ale czasem po prostu widzimy, kim oni naprawdę są. W tym filmie oddzielimy jedno od drugiego, bez iluzji. Zasada lustra mówi, że to, co widzisz w drugim człowieku, jest twoim odbiciem. Że jeśli coś cię drażni, porusza, denerwuje albo rani, to masz to w sobie. Brzmi znajomo. Brzmi jak duchowy kompas, który zawsze prowadzi do środka. Ale tu trzeba się zatrzymać, bo ta zasada ma swoje granice i bardzo łatwo zamienia się w duchową pułapkę. Zasada lustra nie działa wtedy, kiedy używa się jej jako wymówki. Nie działa, kiedy pozwala na usprawiedliwienie krzywdzących zachowań. Nie działa, kiedy przekracza zdrowy rozsądek. Bo jeśli ktoś cię rani, ignoruje, manipuluje tobą lub świadomie niszczy twoje granice, to nie patrzysz w lustro tylko w czyjąś mrok. I to nie twoje zadanie, żeby się w nim przeglądać, tylko twoje zadanie, żeby odejść. Zasada lustra działa tylko wtedy, kiedy używasz jej z intencją autorefleksji. Kiedy zadajesz sobie pytanie, dlaczego to coś mnie rusza? Co we mnie rezonuje z tym, co widzę? Nie chodzi o to, żeby przypisywać sobie cechy innych ludzi. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jakie rany w tobie jeszcze są otwarte. Jakie przekonania kierują twoją interpretacją sytuacji. Bo człowiek nie widzi rzeczy takimi, jakie są. Człowiek widzi rzeczy takimi, jaki on sam jest. Jeśli ktoś jest zimny i zamknięty, możesz to odczuwać jako zagrożenie, bo twoje wewnętrzne dziecko zna ten chłód z dzieciństwa. Ale to nie znaczy, że jesteś zimny. To nie znaczy, że masz w sobie to samo. To znaczy, że twoje ciało pamięta. To znaczy, że system nerwowy mówi ci uważaj. I to też jest ważna informacja. Zasada lustra nie ma anulować twojej intuicji. Ma ją uzupełniać. Trzeba rozróżniać między emocją a informacją. Emocja mówi, że coś cię poruszyło. Informacja mówi dlaczego. Jeśli zatrzymasz się tylko na emocji, możesz sobie wmówić, że wszystko to twoja projekcja. Ale wtedy oddajesz odpowiedzialność innym. Jeśli zatrzymasz się tylko na informacji, możesz oskarżyć drugą osobę i zamknąć się na swój udział. Ale rozwój polega na tym, że bierzesz pełną odpowiedzialność za to, co czujesz. I jednocześnie nie bierzesz na siebie tego, co nie jest twoje. Zasada lustra nie oznacza, że każda toksyczna cecha, którą widzisz w kimś, oznacza, że masz ją w sobie. Czasem widzisz coś, co znałeś kiedyś. Czasem widzisz coś, czego się boisz. Czasem widzisz coś, co twoje ciało rozpoznaje jako niebezpieczne. I to też lustro, ale nie charakteru. Lustro twojej przeszłości, lustro twoich filtrów, lustro twojej historii, a nie twojej winy.
Czasem to, co widzisz, nie mówi nic o tobie, tylko o tym, żeby się wycofać. Bo nie każde lustro służy do przeglądania się. Niektóre są po to, żeby zobaczyć, że nie jesteś już tą osobą, która kiedyś wchodziła w takie relacje. I tu pojawia się prawdziwa wolność. Wolność rozróżniania. Wolność wyboru. Wolność nie brania na siebie odpowiedzialności za cudze brudy, tylko dlatego, że czujesz emocje. Największe zagrożenie w zasadzie lustra to moment, w którym przestajesz ufać sobie. Bo z każdej strony słyszysz, że wszystko, co cię drażni, to twój problem. Że jeśli ktoś cię denerwuje, to znaczy, że masz to w sobie. Ale to nieprawda. Masz prawo, żeby cię coś denerwowało. Masz prawo, żeby cię coś bolało. Masz prawo, żeby nie chcieć być blisko ludzi, którzy są zimni, fałszywi, agresywni czy narcystyczni. I nie oznacza to, że masz te cechy w sobie. Oznacza to, że jesteś czujny, świadomy, że twój system obronny działa i że nie chcesz wracać w stare schematy. Zasada lustra zaczyna być niebezpieczna, kiedy służy do wybielania toksycznych ludzi. Kiedy zaczynasz myśleć, że wszystko, co się dzieje, to tylko twoje lekcje, bo nie wszystko jest lekcją. Czasem to ostrzeżenie, czasem to granica, czasem to sygnał, że trzeba powiedzieć nie. I że nie wszystko musisz uzdrawiać, nie wszystko musisz rozumieć, nie wszystko musisz brać do serca. Czasem wystarczy zobaczyć i odejść. Nie chodzi o to, żeby rezygnować z zasady lustra. Chodzi o to, żeby jej nie nadużywać, bo lustro to narzędzie, a nie religia. Służy do wewnętrznej pracy, ale nie do tłumaczenia zła, nie do bagatelizowania sygnałów ostrzegawczych, nie do odbierania sobie prawa do czucia. Jeśli coś cię porusza, sprawdź, ale nie zakładaj od razu, że to twoja wina. Nie przyjmuj cudzych problemów jako swoich. Nie zamieniaj empatii w samozniszczenie. Zasada lustra działa, kiedy jesteś gotowy być ze sobą szczery, kiedy nie używasz jej jako obrony, kiedy nie tłumaczysz nią innych. Działa, kiedy widzisz siebie wyraźnie, ale też kiedy widzisz innych bez iluzji. Bo lustro nie służy do tego, żeby patrzeć tylko w siebie. Służy do tego, żeby rozpoznać, kiedy coś jest odbiciem, a kiedy sygnałem, a potem podjąć decyzję. Świadomie. Bez winy, bez projekcji, bez idealizacji. Z miejsca, w którym naprawdę siebie znasz. I właśnie wtedy zasada lustra ma sens. Nie jako dogmat, nie jako przymus, ale jako lustro do zobaczenia siebie i oddzielenia się od tego, co nie jest moje. I w tym jest prawdziwa siła. Nie w szukaniu winy w sobie, ale w odróżnianiu tego, co moje, od tego, co trzeba zostawić i iść dalej, lżej, bez ciężaru cudzych odbić. I na koniec zostaje pytanie, Co naprawdę widzisz, kiedy patrzysz na innych? Czy to twoje odbicie, czy może po prostu ostrzeżenie? Czy jesteś w stanie odróżnić lustro od czerwonej flagi? To nie jest łatwe. Ale właśnie w tej szczerości wobec siebie zaczyna się prawdziwa wolność. Jeśli ten materiał poruszył coś w tobie, zatrzymaj się na chwilę. Może coś cię zabolało, może coś rozjaśniło, a może po prostu utwierdziło w twoim własnym odczuciu. Podziel się tym w komentarzu. Twoje słowo, twoje doświadczenie, twoja perspektywa może pomóc komuś, kto właśnie się gubi. Może dasz komuś to, czego sam kiedyś potrzebowałeś usłyszeć. To nie musi być długie. Wystarczy jedno zdanie, ale niech to będzie prawdziwe. Dzięki temu razem tworzymy przestrzeń, w której rozwój to nie tylko teoria, ale wspólna droga. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.